No każda para, bo inaczej, każda drużyna ma zawsze tak ten skład zestawiony, że któraś z par jest taką siłą napędową.
To już są sekundy. Janowski w czerwonym, Lindbäck w białym, Drabik w niebieskim i Bjerre w żółtym. Kto najlepiej z pierwszego wirażu? Jadą tam szeroko goście, ale niespecjalnie im to dużo dało. Maciej Janowski i Maksym Drabik. Oni królują i chcą królować na własnym stadionie, na własnym torze. Chcą pokazać, że kto jak kto, ale oni znają tutaj najlepiej ścieżki i potrafią i lubią jechać wspólnie. Szeroko tam wypuszcza się Kenneth Bjerre. Jeszcze raz przypomnijmy, dziś kompletny, dwie trójeczki do tej pory i próbuje tam wejść pomiędzy, a może nawet od razu wszedł jednego i drugiego. Na razie zostawia z tyłu Macieja Janowskiego Kenneth Bjerre i pewnie myśli, jest przekonany, musi być przekonany, że tym samym sposobem uda mu się objechać Maksyma Drabika, no bo jeśli wyeliminował Janosia, no to dlaczego ma nie zrobić tego samego z juniorem? Janowski spada na czwarte miejsce, na trzecim jedzie Antonio Lindbäck. Kenneth Bjerre zasada się na Maksyma Drabika. Co za dzień Kennetha Bjerre! Czy dał radę, czy nie? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Tutaj zaczynamy od tyłu, czyli od, od samej mety.
No tak, bo najpierw trzeba ustalić, chyba Bjerre jednak.
No Bjerre, na pewno tendencja cały czas przybliżająca się, choć tu się już wydaje, że to będzie chyba Kenneth Bjerre.
No musi to być. No Bjerre, tak. Max podnosi koło, to mu nic nie da.
Jeszcze o kur... ciężka decyzja, bo jeszcze tutaj Kenneth zasłonięty i on jechał blisko już na prostej przy samej bandzie.
O, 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 o. Tu tylko, że tu jest kamera z, z, ze skosa na pewno, to trzeba patrzeć na kreskę w takim razie.
Ta kamera,
Patrzymy na kreskę i co widzimy? No jednak Bjerre, jednak Bjerre, jednak Bjerre.
ta kamera raczej mówi o Kennethie Bjerre.